W każdym komiksowym uniwersum następuje taki moment, w którym zaczynamy się zastanawiać, co by było, gdyby konkretne postaci odegrały zupełnie inną rolę niż dotychczas. Gdybyśmy pokierowali ich losy w zupełnie nowe tory i rozwiązali pewne problemy i pewne sytuacje w zupełnie nowy sposób. I być może dzisiaj mam dla Was komiks, który pozwoli Wam spojrzeć na postać Harley Quinn w zupełnie nowy sposób. Nie jako na tą kompletnie szaloną, porąbaną dziewczynę, która nieustannie towarzyszyła Jokerowi i praktycznie nie miała własnej osobowości ani własnego mózgu, ale raczej jako na postać, która potrafi mieć wiele do powiedzenia. A mowa tutaj oczywiście o komiksie Harley Quinn z uniwersum White Knights. White Knight. Jeden Knight. Tylko jeden. Ale zanim przejdziemy do komiksu Harley Quinn, przyda Wam się zarówno jak i mnie się przydało kilka słów wyjaśnienia, bo kiedy zaczęłam czytać ten komiks, nie miałam wcześniej do czynienia z serią White Knight. Bo chociaż ten konkretny komiks, który mam dzisiaj dla Was do zrecenzowania, jest uzupełnieniem i jesteście go w stanie czytać jak najbardziej nie znając poprzednich komiksów, to poznanie tych poprzednich komiksów może Wam nieco sprawę ułatwić. Mowa tutaj o serii stworzonej w 2017 roku pod tytułem White Knight przez Seana Murphy'ego. Była to seria dość oryginalna, z oryginalną koncepcją, zakładającą, że to Batman jest tym złym w Gotham, a Joker jako Jack Napier próbuje ocalić miasto przed wpływem Batmana. Dodatkowo w przypadku serii White Knight warto znać nazewnictwo, ze względu na to, że zarówno Biały Rycerz, jak i White Knight w obydwu tych językach oznaczają to samo. Jest to inwestor, który próbuje ocalić spółkę przed wrogim przyjęciem, na przykład przez wykupywanie akcji. I właśnie taką postacią w tych komiksach jest Joker. Jest inwestorem, który próbuje ocalić Gotham przed Batmanem. Ta dość oryginalna koncepcja na Gotham, którą przedstawił Murphy, bardzo spodobała się DC i zdecydowało się wspierać ten pomysł, publikując kolejne komiksy i wspierając ich powstawanie. Do tego momentu powstały dwie serie, jest to Biały Rycerz i Klątwa Białego Rycerza. Jednocześnie wciąż wydawany jest trzeci tom, który jest zatytułowany Beyond the White Knight. Ten ostatni tom wciąż powstaje, dlatego nie został jeszcze wydany w Polsce, ale jestem pewna, że Egmont w przyszłości jak najbardziej wyda ten komiks, ponieważ te dwa pierwsze zostały u nas wydane i w tym momencie właśnie mamy tą osobną, dodatkową historię, która opowiada o postaci Harley Quinn. Z kolei ten konkretny komiks Harley Quinn został wydany pod bandaną Black Label i można to traktować jako osobną historię, ale tak jak wspomniałam na początku, poznanie tych dwóch pierwszych komiksów bardzo Wam pomoże w pewnych momentach, ponieważ jednym Z podstawowych minusów czytania tego komiksu, i wybaczcie, że od razu zacznę tak od minusów komiksu, jest fakt, że kiedy nie znacie poprzedniej historii, to bardzo wiele rzeczy was zaskoczy, zszokuje i będziecie się zastanawiać, skąd się wzięło. Ja właśnie tak poznawałam ten komiks. Nie miałam wcześniej okazji przeczytać cyklu Białego Rycerza, ale planuję to nadrobić ze względu na to, że ten komiks mnie bardzo mocno do tego przekonał i momentami byłam zaskoczona tym, co się dzieje, ale z drugiej strony dałam się ponieść historii i czuję się z tym bardzo dobrze. I taka mała podpowiedź na samym początku: nie czytajcie opisu z tyłu okładki, bo chociaż może to pomóc, to może wam zepsuć zabawę. Jeżeli będzie to komiks, który przeczytacie jako pierwszy, pozwólcie się ponieść opowieści i przeczytajcie go od początku do końca, dopiero potem przechodząc do opisu na samym końcu, który według mnie zdradza odrobinkę za dużo. Komiks opowiada oczywiście losy Harley Quinn. Jest ona w dość trudnym momencie życia dla siebie. Musi się zajmować dwójką dzieci, nie ma stałego źródła dochodu i dodatkowo w jej progi zawitał stary znajomy, który próbuje ją namówić do udziału w śledztwie, aby pomagała policji rozwiązać sprawę niezwykłego mordercy. Makabryczne zbrodnie dokonywane na starych gwiazdach filmowych bardzo mocno przypominają stare zbrodnie Jokera, dlatego oczywistym jest, że policja chce nawiązać współpracę z Harley Quinn, która w obecnym momencie już nie pomaga Jokerowi. I to jest jeden z tych momentów, w którym warto znać fabułę poprzednich komiksów, aby nie być troszkę za bardzo zaskoczonym i nie zastanawiać się, dlaczego Harley Quinn brata się z policją, odwiedza Batmana w więzieniu, dlaczego w ogóle nie przypomina lekko szalonej, postrzelonej Harley Quinn. Harleen, albo jak woli być nazywana, Harley, początkowo opiera się temu pomysłowi, aby pomagać policji, ale ostatecznie ta pasja poznania mordercy i nieustannej potrzeby obecności gdzieś w okolicy zbrodni przeważa i decyduje się ona pomóc wymiarowi sprawiedliwości, aby ująć przestępcę. A przestępca będzie dość niecodzienny i wezmą udział w tej historii nie tylko i wyłącznie stare postacie, ale także bohaterowie, których dobrze znamy i lubimy. I pozwólcie, że ja w tym momencie przerwę opowiadanie fabuły, bo chociaż z tyłu okładki znajdziecie znacznie więcej informacji, to zdradza ona według mnie tajemnicę, która powinna pozostać nią przynajmniej do tego momentu, w którym odkryjecie ją w komiksie, bo mamy tam napisane, kto będzie naszym przeciwnikiem, a odkrycie to, kto będzie naszym przeciwnikiem, jest najciekawsze, jakie motywy nim kierują, a także jaka historia kryje się za zupełnie nowym przestępcą w Gotham. Dodatkowo w komiksie tym znajdziemy bardzo dużo flashbacków z przeszłości Harleen i Jacka Napiera, zanim jeszcze był Jokerem i tego momentu, kiedy Harleen próbowała mu pomóc wyjść z jego choroby i stać się zupełnie normalnym człowiekiem, normalnym obywatelem. Te elementy są wplatane bardzo umiejętnie i nie jest ich ani za dużo, ani za mało. Jest dokładnie tyle, abyśmy mogli lepiej poznać postać Jacka Napiera i lepiej poznać relację, jaka łączyła jego i Harley Quinn w tamtym czasie. To, co także bardzo mocno przyciąga mnie do tej serii, to oprawa graficzna, która jest przemyślana w każdym jej elemencie. Jest to sposób malowania bardzo artystyczny, mnie przypominający odrobinkę akwarele, ale jak najbardziej nieustannie będący w tych rejonach komiksowych. Są w tym komiksie linie, jak to w komiksie, ale także są też momenty, w którym twórcy, czyli Matteo Scalera oraz Murphy, stosują znacznie bardziej artystyczne podejście do tematu, zwłaszcza w momentach, kiedy mamy moment popełniania zbrodni. A są one dość specyficzne, ponieważ dotyczą gwiazd starego ekranu, które w tamtych czasach występowały w czerni i bieli. Te fragmenty w komiksie są ukazane w odcieniach szarości i rozświetlane są gdzieniegdzie żółcią światła reflektorów. Bardzo fajny efekt i myślę, że oprawa graficzna to jest jedna z tych rzeczy, która zachwyci Was w tym komiksie najbardziej, poza oczywiście scenariuszem. I chociaż można by powiedzieć, że jest to taki zwyczajowy komiks w świecie Gotham, to nie do końca. Harley Quinn, którą mamy okazję tutaj poznać, jest zupełnie inna, nie jest szalona, nie odbija jej, nie zachowuje się irracjonalnie i nie śmieje się histerycznie z największych sucharów. Jest bardzo racjonalną, interesującą osobą, która próbuje rozwiązać sytuację, troszkę opierając się na starych zasadach, czyli przebierając się w swój stary kostium i odstawiając Harley Quinn z wielkim młotkiem, a czasami sięga po zupełnie nowe rozwiązania, które oczywiście łączą się z zupełnie nowymi kostiumami. Dlatego też komiks ten szczególnie polecam osobom, które do tej pory nie lubiły postaci Harley Quinn, ponieważ mamy tutaj zupełnie nowe spojrzenie na jej osobę i zupełnie nową historię. Dodatkowo, jeżeli lubicie bawienie się koncepcją i spojrzenie na znane nam już historie w nieco inny sposób i pozwalacie sobie na nieco naruszenie tych podstaw historii, które znacie i kochacie, to myślę, że będziecie zadowoleni. Ja byłam bardzo jedyne minusy, które zauważyłam w tym komiksie, to są właśnie te momenty, które bardzo mocno odwołują się do serii White Knight, co powoduje, że czasami człowiek czuje się zagubiony. Zwłaszcza kiedy pojawia się na przykład Neo Joker, postać, której ja na przykład kompletnie nie znałam i nie wiedziałam, kto to jest. Byłam przez chwilę nieco zagubiona i musiałam po prostu doczytać o tej postaci, co też angażuje przerwanie naszej lektury i sięgnięcie po informacje. Natomiast jeżeli znacie White Knight, to najprawdopodobniej ta postać będzie dla Was znana i nie będziecie czuli się zagubieni. Dodatkowo czuć w tym scenariuszu kobiecą rękę i bardzo dobrze, ponieważ mamy tutaj nie tylko i wyłącznie męskiego scenarzysta, ale także żeńską scenarzystkę. Jest to Katana Collins, twórczyni, która do tej pory tworzyła do programów telewizyjnych, a także do własnych publikacji. Ale ten kobiecy aspekt powoduje, że Harley Quinn jest jak najbardziej postacią plastyczną i postacią, którą bardzo łatwo uwierzyć, że mogłaby istnieć w tej nieco alternatywnej wersji. A na sam koniec klasycznie przegląd wydania od Egmontu ze świata komiksu. Jak widzicie, są to twarde okładki, bardzo ładne wydanie. Tak jak wspomniałam na początku, według mnie ten opis jest nieco zbyt obszerny, ale zakładam, że taki był projekt okładki oryginalnie i po prostu te wszystkie informacje się tam znajdowały już wcześniej.
Więc była to zapewne decyzja zewnętrznego wydawnictwa. Sam projekt okładki oczywiście bardzo mocno nawiązuje do Harley Quinn. Podobają mi się jak zawsze te elementy polaminowane, które powodują, że okładka zawsze wygląda nieco bardziej ekskluzywnie, chociaż jest to po prostu dodany lekki połysk. Ale coś w tym jest, to już takiego bardzo drobnego, co powoduje, że przez to okładka jest po prostu fajniejsza. Na początku komiksów nie mamy za bardzo dodatków, za to na końcu czeka nas dodatek nie tylko i wyłącznie w postaci ilustracji, ale mamy także ekstra komiks. Jest to dodatkowy kilkustronicowy komiks pod tytułem Black, White and Red, opowiadający historię Harley Quinn z tego okresu, kiedy była radosną, szczęśliwą partnerką Jokera, która robiła dokładnie wszystko to, czego on oczekiwał, ale z drugiej strony za tą jej niezwykłą uległością, jak się okazuje, kryła się pewna tajemnica. To, co mnie urzeka konkretnie w tym króciutkim komiksie, to fakt, że został on narysowany dokładnie tak jak w tytule, w bieli, czerni i czerwieni, z przewagą, znaczną przewagą czerwieni. A na samym końcu czeka nas oczywiście galeria okładek, galeria ilustracji. Każda świetna, każda naprawdę bardzo interesująca i intrygująca i bardzo mi się one podobają, zwłaszcza ta ostatnia. Ostatnią stronę komiksu wypełniają informacje na temat twórców, które według mnie zawsze są takim miłym dodatkiem, że nie musimy tych informacji szukać gdzieś po internecie, po angielsku, scrollować Wikipedię, scrollować strony, ale możemy po prostu poczytać o tych niezwykłych ludziach na końcu komiksu. To już wszystko na dzisiaj ode mnie, natomiast jaka jest Wasza opinia na temat tego komiksu? Czy przeczytaliście Harley Quinn jako pierwszy komiks, tak jak ja, czy przeczytaliście ją dopiero po przeczytaniu Białego Rycerza? Czy planujecie nadrobić wszystkie tomy, kiedy zostaną już wydane w jakiejś takiej wspólnej formie? Jakie są Wasze opinie, jakie są Wasze komentarze? Czy podoba Wam się to nieco inne spojrzenie na świat Batmana, zupełnie inna Harley Quinn? Czy jesteście zainteresowani po tym materiale przeczytaniem tego komiksu? Komentarze są Wasze, mam nadzieję, że świetnie się bawiliście, natomiast ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Klasycznie pamiętajcie, aby zostawić lajka, dzwoneczek, udostępnić to wideo. Zapomniałam o kliknięciu suba, sub też kliknijcie jak najbardziej. Natomiast na dzisiaj życzę Wam oczywiście świetnego dnia. Mam nadzieję, że przeczytacie sobie dzisiaj coś fajnego i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć i pa pa!